Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Gamingowy Wojciech i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam dla was bardzo, ale to bardzo przyjemną taktykę, w której właśnie piękno tkwi w prostocie. Taktyka bardzo popularna ostatnimi czasy, 3-5-2, dlatego też postanowiłem, że sam wyjdę właśnie z taką swoją wersją tej formacji. Testowałem dosłownie wszystkie możliwe zestawienia, jeżeli chodzi o wytyczne, taktyki, różne tam właśnie style ofensywne, defensywne i to, co stworzyłem dzisiaj, co zaraz za chwileczkę oczywiście wam pokażę, działa dosłownie najlepiej i jest to taktyka złożona w bardzo, ale to bardzo prosty sposób. Także dzisiaj otrzymacie ode mnie taktykę, wytyczne i na samym końcu dla zainteresowanych porozmawiamy sobie jeszcze pokrótce właśnie na jakich zawodnikach się skupić, jeżeli chcemy sobie właśnie na poszczególne pozycje wycisnąć jednak z tej formacji jak najwięcej. A właśnie w piątek ukaże się odcinek kolejny, w którym właśnie poanalizujemy sobie jakieś takie klipy, porozmawiamy sobie, jak rozgrywać piłkę, na co zwracać uwagę i właśnie jak mniej więcej bronić się w tej formacji przed różnymi innymi dziwnymi zagraniami. Także postanowiłem, że podzielę to właśnie na takie dwa odcinki, gdyż bardzo często jeżeli wrzucę to wszystko w jeden, to ludzie po prostu skipują, przechodzą gdzieś do formacji, do taktyki i kopiują to, później coś im nie działa, coś im nie chodzi, nie do końca właśnie gra im to tak jak gra mi, gdyż ja gram w zupełnie inny sposób i później pojawiają się dziwne komentarze. Także jeżeli wolisz sobie na szybkości skopiować taktykę, a później pooglądać dupeczki na TikToku, jak udają, że potrafią tańczyć, to to jest odcinek dla Ciebie, a jeżeli jesteś zainteresowany właśnie tym drugim odcinkiem, to zapraszam Cię z powrotem w piątek. Miło by jakbyś właśnie zostawił subika, czy też właśnie lajka pod tym filmikiem, gdyż bardzo pomaga mi to oczywiście w rozwoju kanału. I oczywiście przypominam jeszcze o dwóch konkursach, które właśnie obecnie mamy na kanale. Pierwszy konkurs jest to przy 6000 FIFA właśnie subskrypcji, ktoś wyszarpie 12 tysięcy FIFA Pointsów na dowolną platformę. I konkurs numer 2, konkurs typu duży. Jeżeli chcesz mnie pociągnąć po kieszeni, to przy 10 tysiącach subskrypcji ktoś wygra ode mnie konsolę nowej generacji, oczywiście do wyboru przez siebie, czy to będzie nowy Xbox Series X, czy to będzie PlayStation 5. Na sam koniec jeszcze, zanim przejdziemy sobie do taktyki, oczywiście przypominam o grupie. Na grupie naprawdę, naprawdę pięknie się dzieje ostatnio, mamy już ponad 1500 ludzi. Chłopaki nawet z własnej inicjatywy zorganizowali ligę, do której mamy właśnie dwie dywizje. O ile dobrze pamiętam, występuje jedna liga na dwie ligi, dwie podligi na PlayStation, która funkcjonuje na zasadzie Premier League i Championship, czyli ktokolwiek wygra właśnie drugą ligę, to przechodzi później do pierwszej i ktokolwiek tam nie ogarnie i <laughs> to będzie spadał. I z tego co mi wiadomo, to chłopaki jeszcze ogarnęli taki sam format, póki co jest jedna dywizja na Xboxa. Także jeżeli jesteś zainteresowany, chciałbyś do czegoś takiego dołączyć, to oczywiście serdecznie zapraszam Cię też również do naszej grupy. A teraz już przejdźmy sobie do taktyki i wytycznych.
Jeszcze pokrótce tak nawiążę do wstępu. Dlaczego o tym wspominam, że jednak warto jest zainteresować się, jak sama formacja działa, gdyż nigdy najprawdopodobniej nie będzie takiej sytuacji, że powiedzmy jesteś graczem, który średnio sobie radzi i siedzi gdzieś tam w ósmej, siódmej dywizji, w piątej, cokolwiek i nigdy nie będzie takiej sytuacji, w której nastawisz sobie taktykę po jakimś prosie czy po kimkolwiek i od razu cię to wywinduje do dywizji pierwszej formacji. Trzeba się nauczyć właśnie poszukać jakichś słabych punktów w zespole, kto mniej więcej, jeżeli formacja bardzo ci leży, a jednak widzisz, że któryś zawodnik sobie nie radzi, wtedy należy sobie właśnie szukać jakichś takich zmian. Jeżeli chodzi o taktykę, mamy ją nastawioną, jak wspominałem już właśnie na początku, bardzo, bardzo prosto. Mamy tutaj defensywny styl zrównoważony, mamy tutaj ustawione 5-5. Jeżeli dosyć słabo sobie radzisz w obronie, możesz sobie to wrzucić śmiało na czwórkę, ale niżej bym nie schodził, gdyż bardzo często zauważysz przy kontrataku możesz zauważyć, że właśnie twoich wahadłowych nie ma i przy trzech gdzieś bardzo, bardzo głęboko cofniętych obrońcach, jeżeli właśnie nie ogarniesz, żeby ściągnąć swoich SPD, czy też właśnie wahadłowych też gdzieś do tego pola karnego, pojawiają się duże problemy i właśnie przeciwnik dostaje bardzo dużo miejsca, dlatego ja jednak w tym roku skłaniam się, żeby grać troszeczkę właśnie jednak przed polem karnym i w razie W, jeżeli właśnie twój przeciwnik zdoła cię przejść, to jeżeli masz dosyć szybkich obrońców, to jeszcze uda się może jakoś tą właśnie sytuację uratować. Jeżeli będziesz siedział bardzo głęboko i przeciwnik cię klepnie albo gdzieś cię zakręci i znajdzie sobie troszeczkę miejsca, to już nie ma absolutnie możliwości, żeby to jakoś ten strzał zatrzymać, chyba że jakoś na farcie wasz ręcznik na bramce dobrze się zachowa. <laughs> Jakoś w tym roku z tymi bramkarzami bywa różnie. Jeżeli chodzi o styl ofensywny, również mamy tutaj nastawiony na zrównoważony 5-5. Jeżeli chodzi o rzuty rożne i rzuty wolne, jak najbardziej zależy to od Was, w zależności od Waszej drużyny. Jeżeli macie dobrych zawodników, którzy gdzieś tam świrują dobrze w powietrzu, jakiś Cristiano Ronaldo, cholera wie kto inny, śmiało można sobie to podkręcić na dwójkę, trójkę, ale trzeba zaznaczyć, że trzeba jednak troszeczkę bać się kontrataków. Jeżeli chodzi o zestawienie drużyny, <clears throat> wygląda to u mnie następująco. Na jednym właśnie wahadle mamy Lucasa Vazqueza, na drugim wahadle mamy Houssema Aouara. Dwóch zawodników, którzy w ogóle nie muszą być defensywni, jednak jakieś tam te umiejętności w tej defensywie oni posiadają, ale najważniejsze jest tutaj tempo, możliwość podania i zakręcenia się właśnie gdzieś na boku. Jeżeli wstawicie sobie tu jakiegoś mocnego, jakiegoś bardzo szybkiego, ale dosyć ociężałego bocznego obrońcę, to mogą pojawić się problemy, gdyż dużo częściej właśnie ci zawodnicy, jeżeli chodzi o defensywę, oni tam po prostu są, żeby może odciąć delikatnie możliwość zagrania do boku dla waszego przeciwnika, a dużo więcej roboty jednak oni robią w ofensywie. Także jeżeli chodzi o instrukcję, jeżeli chodzi o naszych napastników, mamy tutaj zostawaj z przodu i reszta jest domyślnie. To samo jeżeli chodzi o naszego drugiego właśnie napastnika i jeżeli chodzi o naszego SPO, w tym przypadku zostaje on tutaj też z przodu. Także zawsze z przodu macie trzech zawodników, którzy zawsze gdzieś tam starają się wywierać presję na obrońcach. Bardzo dobrze się to sprawdza, jeżeli to właśnie natraficie na przeciwnika, który gra na cofniętej obronie, gdzieś jest rozstawiony bardzo głęboko, co <laughs> może się zdarza często, może nie. Nie chcę o tym rozmawiać, ale <laughs> 90 chyba 5% mniej więcej spotkań, które rozegrałem w lidze weekendowej w zeszły weekend, to właśnie były takie oto szczurki. Dlatego to jest tak zwany trójkąt śmierci, którym bardzo łatwo, bardzo przyjemnie można takich obrońców rozklepać. Jeżeli również chodzi o naszego SPO, mamy tutaj, żeby wbiegał w pole karne przy dośrodkowaniach, ale jeżeli zauważysz, że na przykład twój przeciwnik bardzo głęboko siedzi, ciężko jest ci znaleźć sytuację i jednak potrzebujesz takiego zawodnika, do którego gdzieś tam piłkę będzie można cofnąć, można to sobie ustawić w sposób odwrotny, żeby jednak on się trzymał z kraju pola karnego, ale jeżeli właśnie wybierzesz taką opcję, lepiej, żeby to był zawodnik, który potrafi gdzieś strzelić z dystansu i dużo właśnie lepiej się to sprawdza. Ja póki co testuję ten wariant jeszcze, jako że tą formacją naprawdę gra mi się bardzo przyjemnie, postaram się właśnie na weekend, czy też na ligę weekendową dorzucić sobie jeszcze taki bardziej ofensywny wariant tej formacji, gdzie jednak dużo mocniej będziemy właśnie nastawiać na atak i gdzieś przyciśnięcie rywala i postaram się właśnie coś takiego przetestować i też może w przyszłym tygodniu, jeżeli to mi wypali, wrzucić na kanał. Jeżeli chodzi o naszych wahadłowych, mamy tutaj zachowawcze przechwyty i wracaj się do obrony. Dlaczego mamy tutaj zachowawcze przechwyty? Gdyż jeżeli stracicie piłkę, to ta wytyczna spowoduje to, że gdy właśnie tą piłkę stracicie, wasz wahadłowy nie będzie starał się gdzieś właśnie wywierać pressingu na zawodnikach w środku pola, tylko centralnie cofnie się do swojej pozycji defensywnej, co jest bardzo, bardzo ważne, żeby jednak zachować tą defensywę w jak najlepszym kształcie i właśnie przy kontratakach. I również też wspomnę, że przy kontratakach należy się głównie skupić na tym, żeby złapać jednego ze swoich SPD. Jeżeli stracicie piłkę gdzieś pod polem karnym, łapiecie jednego z SPD i ciągniecie go do tyłu. I najczęściej nie należy skupiać się na czym innym, to powinien być wasz główny priorytet. Jeżeli chodzi o wytyczne na naszych SPD, przecinaj linię podań, kryj środek i tutaj jest opcja dla Was. Jeżeli macie tutaj SPD, który jest jednak troszeczkę lepszy w ataku niż w obronie, możecie mu zostawić zrównoważony. Jeżeli macie dwóch typowych SPD, to na obydwóch ustawiacie, żeby zostawali sobie z tyłu. Mimo wszystko, że oni mają zostawać z tyłu, to i tak jednak oni dosyć blisko podchodzą tego pola karnego i zawsze jest możliwość właśnie zagrania piłki do takich zawodników. Jeżeli chodzi o drugiego SPD, mamy dokładnie to samo.
Jeżeli chodzi o naszego drugiego wahadłowego, też mamy dokładnie to samo. Dlaczego tutaj nie ruszyliśmy tych wytycznych? Zauważyłem, że jeżeli właśnie ustawicie mu coś, to albo będzie on gdzieś za bardzo pruł do przodu i tak naprawdę bardzo często on pozostaje poza grą, gdzie najprawdopodobniej będziemy musieli zagrać do niego jakieś dośrodkowanie, a że ja dośrodkowań zbytnio nie używam, gdyż uważam je za bardzo, ale to bardzo dziwne w tym roku. Raz są perfekcyjne, raz gdzieś lecą w kosmos, dlatego ja staram się, żeby jednak ta formacja jest nastawiona na to, żeby progresywnie przechodzić właśnie pod pole karne przeciwnika, a właśnie przy okazji kontrataku mamy właśnie z przodu ten trójkąt śmierci, którym naprawdę można zrobić duży zamęt. Jeżeli chodzi o naszych środkowych obrońców, tutaj absolutnie nie ruszamy nic i bramkarz też ja nic nigdy najczęściej nie ruszam. Bo często jak ustawiacie, że właśnie żeby wychodził właśnie do tych dośrodkowań, czy żeby grał na tym sweeper keeperze, to czasami potrafią dziać się cuda. Bardzo często potrafi wybiec z pola karnego, przebiec przez piłkę, nawet jej nie dotknąć i jest otwarta droga do bramki. Także tyle, jeżeli chodzi o wytyczne i jeżeli już przejdziemy sobie jeszcze właśnie do widoku drużyny, już właśnie dla tak głębiej zainteresowanych, to jeżeli chodzi o właśnie nastawienie pod tą formacją, oczywiście można sobie ustawić to jako formację, że tak powiem, przedmeczową, wyjściową i wtedy jakoś właśnie sobie to dobrać. Ja, jako że gram różnymi formacjami, zawsze wybieram sobie w taką formację, którą właśnie mamy sobie tutaj czterech obrońców i właśnie jeden z tych obrońców, tak jak Lucas Vazquez, ma tylko 65 defa, przez co właśnie jest bardziej ofensywny, no generalnie jest on bardziej skrzydłowym normalnie niż obrońcą. No jak już dostał takiego informa i wypadł mi on niewymienny, stwierdziłem, że go przetestuję i muszę stwierdzić, że bardzo, bardzo dobrze się spisuje właśnie na takiej pozycji i jest to taki troszeczkę, można powiedzieć, ukryta bestia, nieoszlifowany diament. Druga osoba, jeżeli chodzi właśnie o tych wahadłowych, to ważne, żeby jednak mieli chociaż wysoki, wysoki średni work rate, czy też pracowitość, a najlepiej właśnie w przypadku Lucasa Vazqueza, żeby miał wysoki, wysoki. Jeżeli właśnie traficie na to wahadło zawodnika, który ma właśnie wysoki, wysoki w obronie, w ataku, taka karta jest na tą pozycję jak najbardziej odpowiednia. Oczywiście musimy też pamiętać, żeby jednak te statystyki podań były na dosyć wysokim poziomie. Bardzo ważne są krótkie podania i najważniejsza jest stamina. Lucas Vazquez, mimo tego, że posiada 99 staminy, to mimo wszystko pod koniec meczu potrafi być padnięty, ale jeszcze nie dochodzi do takiej sytuacji, że trzeba go gdzieś właśnie w 80 minucie zmieniać. W dalszym ciągu pociągnie on cały mecz, ale różnie to bywa. W przypadku właśnie Houssema Aouara, który gra na przykład na drugim sobie skrzydełku, ma 84 staminy tylko i zwykle około 60 minuty właśnie jest to zawodnik, którego trzeba wymieniać, jak też właśnie któregoś z napastników najczęściej też mamy do zmiany. Także jeżeli chodzi o ten odcinek, to mam nadzieję, że obejrzałeś cały. Dziękuję Ci serdecznie, śmiało. Pamiętaj, wpadnij w piątek. W piątek pojawi się kolejny odcinek, w którym właśnie porozmawiamy sobie o klipach, jak tym pograć, na co zwrócić uwagę, jak wycisnąć z tej formacji Według mnie jak najwięcej. Także jeżeli Ci się spodobało, zostaw lajka, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, zostaw subika. Będą konkursy w przyszłości, już jesteśmy całkiem niedaleko. Także dzięki, do usłyszenia w piąteczek i wszystkiego dobrego, mordeczko. Siemano.